Witamy ponownie. To przyjemność gościć Cię tu ponownie. Dziś chcę Was zaprosić do doświadczenia cudownej mocy modlitwy, potężnego narzędzia, które może pomóc nam przezwyciężyć choroby, realne problemy i trudności ekonomiczne. Wierzymy, że za wstawiennictwem Ojca Pio, świętego czczonego za głęboką wiarę i liczne cuda, znajdziesz wsparcie i siłę, której potrzebujesz. Życie często stawia przed nami wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Niezależnie od tego, czy jest to choroba, która dotyka nas lub osobę, którą kochamy, problemy osobiste lub zawodowe, które nie pozwalają nam zasnąć, czy też trudności ekonomiczne, które wydają się niekończące się, przeszkody te mogą sprawić, że poczujemy się zniechęceni i beznadziejni. To właśnie w tych trudnych czasach ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteś sam. Prosimy o wpisanie w komentarzu słowa Ojciec Pio ochrona. Ojciec Pio był mężem Bożym, który prowadził życie pełne pobożności i który zasłynął ze swojej zdolności czynienia cudów i niesienia nadziei najbardziej dotkniętym sercom. Jego życie było świadectwem niezachwianej wiary i miłości do innych. Jest źródłem inspiracji i duchowym obrońcą dla wszystkich, którzy szukają jego wstawiennictwa. Zapraszamy do włączenia się w pełną mocy i szczerą modlitwę, prosząc Ojca Pio o wstawiennictwo za nami przed Bogiem. Razem będziemy szukać boskiej łaski, odnowionej siły i błogosławieństw, aby pokonać wyzwania, przed którymi stoimy dzisiaj. Odmawiajcie tę modlitwę z całą szczerością serca, z prawdziwą wiarą i odnowioną nadzieją. Uwierz, że za wstawiennictwem Ojca Pio możesz znaleźć ulgę i cud, którego tak pragniesz. Zanim zaczniemy modlitwę, chciałbym poprosić o małą przysługę. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, obejrzyj ten film. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszego dzielenia się potężnymi modlitwami i budowania wspólnoty wiary i cudów. Subskrybuj także kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej z naszych modlitw pełnych wiary i nadziei. Zachęcamy również do dzielenia się konkretnymi życzeniami w komentarzach do filmów. Daj nam znać, o co się modlisz i do czego potrzebujesz wstawiennictwa. Dzięki temu możemy wspólnie modlić się w waszych intencjach i wzmacniać naszą wspólnotę wsparcia. I nie zapomnij podzielić się tym przesłaniem nadziei ze swoimi przyjaciółmi i rodziną. Jeśli znasz kogoś, kto przeżywa trudny okres i potrzebuje cudu, zaproś go, aby przyłączył się do nas w tej modlitwie. Razem możemy znaleźć siłę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie rzuca przed nami życie.
Zjednoczmy nasze głosy i serca w modlitwie, ufając potężnemu wstawiennictwu Ojca Pio. Pamiętajcie, że wasza wiara i nadzieja mają moc przemieniania sytuacji i czynienia cudu, którego szukacie. Witamy w tej wspólnocie wiary, gdzie razem znajdziemy pocieszenie i siłę, aby iść dalej. Ojcze Pio, modlimy się o Twoje wstawiennictwo w cudzie, o który z wielką wiarą zabiegamy. Zjednoczeni w tej żarliwej modlitwie prosimy o Twoją Bożą interwencję, aby uzyskać łaskę, której tak bardzo potrzebujemy. O trzeciej w nocy, kiedy niebiosa się otworzą, aby wysłuchać naszych najgłębszych próśb, rozpoczynamy tę modlitwę, wierząc, że będzie to początek drogi uzdrowienia, rozwiązywania problemów i pokonywania trudności ekonomicznych. Niech zawsze prowadzi nas Twoja cudowna ręka, Ojcze Pio. Rozpocznijmy modlitwę od pobożności. Ojciec Pio przepowiedział nadejście tajemniczej zarazy, która zaskoczy wszystkich, niosąc ze sobą globalne konflikty, trzęsienia ziemi, niszczycielskie burze i wiele ofiar śmiertelnych. Poradził nam, abyśmy przygotowali się potężną modlitwą, szukając ochrony i zbawienia dla naszego życia. Błagamy Jezusa, aby szedł obok nas w chwilach największej potrzeby, wysłuchując naszych pokornych próśb ze współczuciem i miłosierdziem. Jako wspólnota gromadzimy się z otwartymi i pełnymi nadziei sercami, prosząc o cud o trzeciej w nocy, o świętą chwilę pokoju i Bożego objawienia. Ojcze Pio, wstawiaj się za nami. Zwracamy się do Ciebie, wierny sługo, który głęboko rozumiesz ludzkie cierpienie i radość, abyś skierował nasze prośby do tronu łaski Bożej. Niech nasze głosy zjednoczą się w niebiańskim chórze, prosząc z wiarą i miłością o cud, za którym tęsknimy. Przez rany Chrystusa wysłuchaj nas. Ojcze Pio, przez Twoją bezwarunkową miłość prowadź nas. Przez Twoją ofiarę i poświęcenie chroń nas i swoją niezachwianą wiarą wzmocnij nas swoim potężnym wstawiennictwem. Ojcze Pio, umiłowany Ojcze Pio, z ufnością dzieci, które zbliżają się do Ojca, prosimy Cię, wstawiaj się za nami przed Panem. W tych niepewnych czasach, gdy nadzieja zdaje się słabnąć, modlimy się, abyś był dla nas latarnią morską i przewodnikiem. Aby cud, którego szukamy, objawił się w naszym życiu i wspólnocie, którą tworzymy, wzmacniając naszą wiarę i nasze zaangażowanie w miłość i służyć innym. W Twoje miłosierdzie ufamy Tobie, Ojcze Pio. Wzywamy Twoje imię, pewni, że nie jesteśmy sami i że każde słowo tej modlitwy jest echem naszej zbiorowej wiary, jednoczącej niebo i ziemię węzłem nadziei i miłości.
Niech trudności staną się szansą na rozwój i zacieśnienie więzi z Ojcem Niebieskim. Za wstawiennictwem Twojego ukochanego Ojca Pio przedstawiamy nasze potrzeby, w pełni ufając Twojej miłości i miłosierdziu. Pomóż nam widzieć Twoją rękę w każdym aspekcie naszego życia, zwłaszcza w chwilach próby. Niech cud, o który zabiegamy, będzie ku chwale Twojego imienia i dla dobra naszej wspólnoty. Niech Twoja wola, Ojcze Pio, wypełnia się w nas i przez nas na tej drodze wiary. Wiemy, że każdy krok przybliża nas do Ciebie, poddając się Twojej Bożej woli, rozumiejąc, że wszystko dzieje się dla naszego dobra, nawet jeśli nie do końca to rozumiemy. Przez Twoje współczucie dla cierpiących wysłuchaj nas, Ojcze Pio, swoją siłą pośród przeciwności. Wzmocnij nas. Ty, który zawsze miałeś szczególne serce dla członków wspólnoty, spójrz z łaską na nas wszystkich, Twoich synów i córki, którzy szukamy Twojego przewodnictwa i ochrony. Zjednocz nasze serca w miłości Chrystusa, abyśmy razem z odwagą i nadzieją mogli stawić czoła każdemu wyzwaniu, wiedząc, że cud, za którym tęsknimy, wzmocni naszą wspólnotę i będzie odbiciem Twojej miłości i współczucia w świecie. Wspólnie w modlitwie dochodzimy do Bożego miłosierdzia. Nasza wiara umacnia się w obcowaniu świętych, przypominając nam, że nie idziemy sami. W tym świętym zjednoczeniu znajdujemy siłę, by żyć dalej, wiedząc, że nasze modlitwy zostaną wysłuchane i wysłuchane. Swoją bliskością w każdej modlitwie wzmocnij naszą nadzieję, Ojcze Pio, swoją niezachwianą ufnością w Bogu odnów naszą wiarę. Przez Twój pokój pośród burzy uspokój nasze serca. Swoją radością w służbie motywuj nasze działania. Dzięki Twojej miłości, obyśmy wszyscy zostali napełnieni Twoją łaską. Ojcze Pio, dziękujemy za wysłuchanie naszych próśb. Z sercami pełnymi wdzięczności świętujemy Twoją stałą obecność w naszym życiu. Niech nasze dziękczynienie będzie tak nieustanne, jak Twoja miłość do nas, zawsze przypominając nam, abyśmy patrzyli w niebo, skąd pochodzi nasza pomoc. Spraw, abyśmy w każdej chwili odczuwali Twoją obecność, prowadzącą nas i chroniącą, wzmacniającą naszą wiarę i oddanie. Ojcze Pio, w swojej nieskończonej dobroci i mądrości, bądź z nami teraz i zawsze. Amen.
Drogi Ojcze Pio, wyrażamy naszą głęboką wdzięczność za Twoją bezwarunkową miłość i ciągłe przewodnictwo. Z każdą modlitwą, którą wznosimy, czujemy głębszą więź z Tobą, ufni, że wstawisz się za nami w idealnym czasie, zgodnie z Bożą wolą Bożą. Jako wspólnota wiary nie spuszczamy wzroku z obiecanego cudu, wiedząc, że dzięki prawdziwej, niezachwianej wierze wszystko jest możliwe. Ojcze Pio, prosimy Cię o łaskę wytrwania w modlitwie i wierze. Obyśmy zawsze pamiętali o Twoim mocnym zaufaniu Panu w chwilach zwątpienia i rozpaczy, odnajdując odnowione siły do kontynuowania naszej duchowej podróży. Niech nasze serca napełnią się nadzieją, inspirowaną Waszą pobożnością i przykładem życia. Proszę, prowadź nasze kroki na drodze wytrwałości i wiary. Niech nasza podróż będzie świadectwem Twojego wpływu i miłości, pokazując światu przemieniającą moc wiary i modlitwy. Niech nasze życie będzie odbiciem światła Chrystusa, oświetlającym ciemne zakamarki beznadziei, wzmocnionym Twoją bezgraniczną ufnością w Bożą miłość. Drogi Ojcze, umacniaj naszą wiarę swoją nocną modlitwą, budząc w nas pragnienie głębszej komunii z Bogiem. Poprzez Twoje całkowite oddanie się boskiej służbie, naucz nas być bardziej hojnymi w służbie innym. Niech Twoje życie niestrudzonej pobożności inspiruje nas do poszukiwania świętości i życia zgodnie z Bożymi przykazaniami. Przez Twoje stygmaty, które są znakiem Twojego głębokiego zjednoczenia z Chrystusem. Pomóż nam nieść własne krzyże z radością i rezygnacją, wiedząc, że nasz ból i ofiara mają wyższy cel. Niech pocieszenie, które ofiarowałeś cierpiącym, będzie także naszym pocieszeniem i schronieniem.
Prosimy, drogi Ojcze Pio, aby obdarzył nas pokojem wewnętrznym, który przewyższa wszelkie zrozumienie, abyśmy pośród burz życia nasze serca pozostały zakotwiczone w pokoju Chrystusowym, bezpieczne w pewności, że nic nie będzie w stanie nas odłączyć od miłości Jezusa. Bóg. W pokoju Chrystusa znajdujemy schronienie i to dzięki Tobie, Ojcze Pio, ten pokój staje się znakiem Jego obecności wśród nas, latarnią nadziei dla tych, którzy zmagają się z odnalezieniem swojej drogi. Abyśmy w spokoju naszego istnienia mogli odzwierciedlać spokój i pewność siebie, które mogą pochodzić jedynie z głębokiej relacji z Bogiem. Przez Twoją bezinteresowną i bezwarunkową miłość do wszystkich, naucz nas kochać bez zastrzeżeń i bez warunków.
Przez Twoją troskę o chorych i potrzebujących pobudzaj nas do działania ze współczuciem i oddaniem.
Niech wasze życie poświęcone dobru innych zainspiruje nas do kultywowania ducha służby i miłosierdzia. Swoim serdecznym uściskiem otwórz nasze oczy na Chrystusa w każdej napotkanej osobie. Przez Twoją nieustanną modlitwę o zbawienie dusz uczyń nas niestrudzonymi wstawiennikami, zaangażowanymi w misję ratowania i pocieszania tych, którzy tego najbardziej potrzebują. Z pokorą i odnowioną nadzieją wznosimy naszą najgłębszą prośbę. Ojcze Pio, wstawiaj się za nami, aby cud, którego szukamy, ten znak Bożej miłości i odpowiedzi na naszą wiarę, objawił się w naszym życiu i naszej wspólnocie. Niech ten cud umocni naszą wiarę, bardziej zjednoczy nas jako wspólnotę i będzie żywym świadectwem mocy modlitwy. Za Twoim wstawiennictwem czekamy na cud, Ojcze Pio. Niech nasze oczekiwanie będzie aktywne, wypełnione wiarą i uczynkami miłości, wiedząc, że każdy akt dobroci i współczucia jest krokiem w stronę spełnienia naszych błagań. Ufamy Tobie, Ojcze Pio, jako naszemu orędownikowi przed Bogiem, łącząc nasze modlitwy z Twoimi w symfonię pełnej nadziei wiary. Z sercem pełnym nadziei i wzrokiem utkwionym w dobroć Boga kończymy naszą zbiorową modlitwę. Ojcze Pio, kierujemy do Ciebie nasze błagania, ufając Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Niech cud, którego pragniemy dla naszej wspólnoty, nadejdzie w doskonałym czasie Bożym, niosąc ze sobą przemieniające uzdrowienie i żywe świadectwo wiary, która nas jednoczy. Ufamy Tobie, drogi Ojcze, że poprowadzisz nas ku cudowi, którego tak pragniemy. Niech rezultat naszej modlitwy będzie żywym świadectwem transcendentalnej miłości, która przenika każdy aspekt naszego życia, jeszcze bardziej wzmacniając więzi jednoczące nas jako wspólnotę wiary. Wyrażamy głęboką wdzięczność za stałą obecność i niestrudzone wstawiennictwo Ojca Pio, którego oddanie i zaangażowanie w sprawę Bożą były dla nas źródłem inspiracji. Z pokorą i odnowioną ufnością zwracamy się do Niego o przewodnictwo i wsparcie. O 3:00 w nocy, kiedy świat spowija głęboka i pogodna cisza, znajdujemy sprzyjający moment, aby wznieść nasze modlitwy, szukając nie tylko odpowiedzi, ale także głębszego poczucia połączenia z boskością. W tych chwilach duchowej intymności przywołujemy obecność Ojca Pio, którego własna droga wiary i cierpienia inspiruje nas do wytrwania pośród przeciwności losu.
Ufni w potężne wstawiennictwo Ojca Pio, którego ręce naznaczone były ranami Chrystusa, zgodnie wznieśliśmy nasze głosy, tworząc niebiański chór błagań i uwielbień. Jest to doświadczenie, które przekracza ograniczenia czasu i przestrzeni, jednocząc nas nie tylko jako jednostki, ale jako wspólnotę dusz poszukujących boskiego światła pośród ciemności. Jak synowie i córki, którzy znajdują schronienie i pocieszenie w kochających ramionach współczującego Ojca, my podchodzimy do Ojca Pio z pokorą i ufnością, składając przed Nim nasze nadzieje i obawy. To w tym geście poddania się i zaufania znajdujemy siłę, aby stawić czoła wyzwaniom, które się przed nami pojawiają, wiedząc, że nie jesteśmy sami na naszej drodze wiary. Pośród niepewności i zawirowań otaczającego nas świata, Ojciec Pio jawi się jako latarnia nadziei i stabilności, prowadząc nas swoją mądrością i współczuciem. To za Twoim wstawiennictwem szukamy nie tylko natychmiastowych rozwiązań naszych problemów, ale także głębszej przemiany w naszym życiu i naszej społeczności jako całości. Niech każde słowo tej modlitwy będzie przeniknięte istotą naszej zbiorowej wiary, tworząc nierozerwalne połączenie między niebem a ziemią. Jest to święty moment komunii i komunikacji z boskością, podczas którego nasze serca otwierają się na przyjęcie błogosławieństw i wskazówek płynących z poziomu niebiańskiego na ziemski. Kiedy z niecierpliwością czekamy na objawienie się cudu, którego tak pragniemy, odnawiamy nasze zobowiązanie do służenia innym z miłością i współczuciem, podążając za inspirującym przykładem Ojca Pio. Niech każdy krok na naszej drodze wiary będzie oświetlony Jego kochającą i przewodnią obecnością, dając nam siłę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i determinacją. Niech wiara, którą dzielimy się jako wspólnota wierzących, zostanie wzmocniona i wzbogacona dzięki temu doświadczeniu modlitwy i wstawiennictwa. Obyśmy stali się prawdziwymi narzędziami Bożej miłości, promieniującymi nadzieją i inspiracją dla wszystkich, którzy staną na naszej drodze. I niech w ostatecznym rozrachunku nasza wdzięczność i uwielbienie będą szczerym wyrazem naszej ufności w Bożą opatrzność i w potężne wstawiennictwo Ojca Pio. Amen.